Jesteś pewna, że możesz popilnować zwierzątek, Jazz? Przecież nie musimy wychodzić.
O, spędźcie sobie fajny wieczór. Myślę, że łatwo ogarnę takie maleństwa.
Ta, to z pewnością będzie pestka. Tylko nie daj Mak Przecinakowi ruszać ostrych przedmiotów.
I niech mi nie zjedzą piankowego kremu.
I żadnych kup w moich robótkach. Znowu!
A co najważniejsze, niech nie wchodzą do naszej sypialni.
Mak Przecinak, tak?
No to tyle, chodźcie już! Nie spóźnijmy się! Ogromne dzięki za pomoc, Jazz. Połóż się spać i będzie dobrze. Pa!
No tak, to nie powinno być nic trudnego. Zwierzaczki... Maluchy, nie bójcie się, to przecież ja, Jazz.
Ha?
Hej, pokażcie się. Pora spać. Gdzie jesteście? Ojej, co? Wracać mi zaraz! A, przestań! Gdzieś ty dorwał tort urodzinowy? Nie! Obiecałam kucykom, że położę was spać. Macie się uspokoić. Ło, hej! Powiedziałam, że koniec zabaw! Hej! Kto chce się napić ciepłego kakao, co? Nie, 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 nie na górę! Nie do sypialni! Nie, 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 nie! Ej, zwierzaczki! Komu przeczytać bajkę na dobranoc? Ej, no weźcie! Okej, a co powiecie na usypiającą kołysankę? Daj mi to!
Co? Kto to jest? Żarty sobie stroicie? Niech no ja was znajdę!
O, nie jestem opiekunką, tylko stylistką! O, jestem stylistką! Dobrze, jak rozumiem, wcale nie chce wam się spać, tak? No to zapraszam chętnych na super stylizację na dole!
Kicking off this party, all my ponies feeling great. Mane's right, looks tight. We might blow the roof off this place.
You know it's gonna rain.
Bajecznie!
Glitter.
When we're moving these hooves like we're Cliptrons.
Superancko! Ekstra! Jesteście naprawdę niesamowici! Pokaż tę stylówę, dziewczyno! No rewelacja! Mak przecinak czadowe szczypce! Dajesz! Te ruchy, ten talent! Czy to zasłony? A! Stroje plażowe, wieczorowe, od couture. A teraz wszyscy razem cudownie!
Hej, Jazz! Jesteśmy!
O, wróciliście tak szybko?
Zaraz ci opowiemy, było niesamowicie.
Wow, udało ci się położyć je wszystkie spać?
A to nowość.
Wiedziałam, że poradzisz sobie z maluchami. Możemy to kiedyś powtórzyć?
<laughs> Mieliśmy parę drobnych wpadek tego wieczoru.